Potem poczet flagowy, a za nim orszak czerwony, król Kasper i rycerze.
Królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży. A proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek snuje. Taki Pan chwały wielkiej uniżył się wysoki pałacu kosztownego żadnego nie miał zbudowanego naszego stworzenia. Cześć i chwała, która by nie ustała, jak Ojcu, tak i Jego Synowi. Bóg się rodzi, moc truchleje, a niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo Ciałem się stało i mieszkało między nami. Gardzony okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało
Mieszkało między nami.
Właśnie
Niebo nad ziemiami Bóg porzucił szczęście swoje.
Monarchowie, gdzie spiesznie dążycie, powiedzcież nam trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, Nadzieją się cieszą.
Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Teraz nastąpią pokłony króla azjatyckiego, Melchiora.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.
I jako ostatni z szlachetnych gości ukłoni się król europejski, Kacper.
Witaj Jezu nam zjawiony, witaj, witaj, witaj dwakroć narodzony, raz z Ojca przed wieku wiekiem, a teraz z Matki człowiekiem.
Za nami pokłony Trzech Króli, którzy